Więcej miłości, częstej bliskości, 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 więcej miłości, częstej bliskości.
To jest patologia. Po co ekologia? Po co ekologia?
Po co?
Zobacz, jak brudzę ja.
Yeah.
To jest patologia.
Oh yeah.
Po co ekologia?
Yeah.
Po co ekologia? Zobacz, jak brudzę ja. To jest patologia.
Oh wow.
Po co ekologia? Po co ekologia? Zobacz, jak brudzę ja.
Zobacz.
Ta, to jest patologia. Mym wrogiem socjologia.
Socjologia.
Patusów dużo. Psik. Muszę wyszkolić ich.
Yeah.
Tata bije se żonę. Tata lubię to robić. Tata noszę dresiki. Tata lubię narkotyki. Patus Andrzej dobry luj. On jest silny w chuj. Silny, silny w chuj.
Patus Andrzej, twoja scena Andrzej. Patus Andrzej, twoja scena Andrzej. Twoja scena Andrzej. Twoja scena Andrzej. Twoja scena Andrzej. Andrzej, Andrzej.
To jest patologia. Po co ekologia? Po co ekologia? Zobacz, jak brudzę ja.
Yeah.
To jest patologia. Po co ekologia? Po co ekologia?
Papa.
Zobacz, jak brudzę ja.
Zobacz, jak tańczę ja. Jestem gruby. Ej. Jeszcze schudnę. No schudnę, serio. Fajne suty. Daj pomacać. Super buty. Wow. Jestem sexy. Jej. Jestem dziki. Wow. Dziki w chuj.
Patologia.
Co to?
Nowa moda.
Yeah, yeah.
Nowa moda. Nowa moda. Dresiki, dresiki, dresiki.
Dresiki.
Piwerki, piwerki, piwerki.
Aha.
Piję piwerko jak Patus.
Yo.
Mój przyjaciel to Rafatus.
Co się teraz stanie, Patusie?
Patus Andrzej, twoja scena Andrzej, twoja scena Andrzej, twoja scena Andrzej, twoja scena Andrzej.
Polacy! Wiedziałem, że chcieliście, żeby Patus to zrobił. Patus się wkurwił i to zrobił. To jest patologia, suko, zapamiętaj to. Wow!
Patus Andrzej,
Twoja scena, Andrzej. Patus Andrzej, twoja scena, Andrzej, Andrzej, twoja scena, Andrzej, Andrzej.
Twoja scena, Andrzej.
Andrzej.
Twoja scena, Andrzej.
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 Chcemy miłości. Ruszaj. Więcej bliskości. Śpiewaj to. Chcemy miłości. Więcej bliskości. Chcemy miłości. Więcej bliskości.